Idziemy dalej w tej malowniczej wędrówce, która jest niczym innym jak doświadczeniem strumienia łaski.
De esta corriente de gracia. Gracias, gracias por estar aquí y continuar, porque Dios tiene muchas bendiciones y regalos para ti, sobre todo con este tema que es la columna vertebral, la sangre, es el corazón de esta corriente de gracia.
Dziękuję, dziękuję, że jesteście tutaj i trwacie, ponieważ Bóg ma dla was wiele błogosławieństw i podarków, szczególnie z tym tematem, który jest kręgosłupem, trzonem, który jest sercem tego strumienia łaski.
Se llama el bautismo en el Espíritu Santo.
A brzmi on chrzest w Duchu Świętym.
Y te voy a comenzar contando una historia porque hay gente que tiene sus resistencias, sí, aunque no lo creas, como que no son muy familiares o muy abiertos para recibir una nueva efusión de Espíritu Santo.
Zacznę od opowiedzenia pewnej historii, bo są ludzie, którzy mają pewne opory. Tak, tak, wierzcie lub nie, ale nie są zbyt obeznani lub nie bardzo otwarci na przyjęcie nowego wylania Ducha Świętego i mają czasem teologiczne wymówki, a czasem osobiste zastrzeżenia.
Y tienen excusas, a veces teológicas, a veces reservas personales. Estábamos en un retiro de sacerdotes en la ciudad de Guatemala y los sacerdotes tenían problemas para aceptar el término bautismo en el Espíritu Santo.
Byliśmy na rekolekcjach dla księży w mieście Gwatemala. Duchowni mieli problemy z zaakceptowaniem terminu chrzest w Duchu Świętym.
Y sobre todo se resistían a la experiencia de ese reto de vivir ungidos por el Espíritu Santo.
A co gorsza, opierali się temu szczególnemu wyzwaniu życia jako namaszczeni przez Ducha Świętego.
Hubo un tiempo de descanso, salimos al patio, que era un patio de tierra, y ahí había un niño que se estaba chupando el dedo pulgar, sentado en el suelo.
Trwa właśnie przerwa. Wychodzimy na patio z gołą ziemią zamiast chodnika i siedzi tam chłopiec, który ssie kciuk.
El padre Diego Jaramillo lo vio y le dijo: niño, ¿a qué sabe tu dedo?
Ojciec Diego Jaramillo widzi go i mówi: Chłopcze, jak smakuje twój palec?
El niño levantó los ojos, se miró el dedo, lo volvió a chupar como queriendo dar una respuesta que no encontró.
Chłopczyk podnosi oczy, patrzy na kciuk, po czym wraca do ssania, jakby nie umiał ubrać odpowiedzi w słowa. Duchowny nalega.
Y el padre le insistió: niño, ¿a qué sabe tu dedo?
Chłopcze, jak smakuje twój palec?
Lo chupó, se lo mostró al padre y le dijo: pues pruébelo.
Ten wyciąga go z buzi, podnosi rękę i mówi: niech ksiądz spróbuje. I wiecie, tak jest ze chrztem w Duchu Świętym.
¿Sabes que así es el bautismo en el Espíritu Santo? Hay que probarlo para entenderlo, para experimentarlo.
Trzeba spróbować, żeby go zrozumieć i doświadczyć.
Es un desafío.
Jest to jakieś wyzwanie.
Nada, absolutamente nada, tú vas a perder.
Nic nie tracisz, absolutnie nic.
Por eso en este tema, nosotros como objetivo tenemos suscitar la sed para recibir esta nueva efusión del Espíritu Santo.
Dlatego w dzisiejszym temacie naszym celem jest wzbudzenie pragnienia przyjęcia tego nowego wylania Ducha Świętego.
Vamos a ver qué es y qué frutos tiene el bautismo en el Espíritu Santo.
Przekonamy się, czym jest chrzest w Duchu Świętym i jakie przynosi owoce.
Lo primero que te quiero decir, cuando hablo de bautismo, hablo con B minúscula y dejo la mayúscula del bautismo para el sacramento de iniciación.
Pierwsze, co chcę wam powiedzieć, to to, że mówiąc o chrzcie, mówię przez małe h i zostawiam dużą literę dla chrztu jako sakramentu inicjacji, więc miejmy tego świadomość.
Así que vamos a ver esto. El bautismo en el Espíritu Santo, que es una gracia gratuita que no cuesta nada, no se merece, no se gana con títulos.
Chrzest Ducha Świętego jest darmową łaską, taką, która nic nie kosztuje, na którą nie można zasłużyć ani zapracować tytułami.
Es gratis.
To jest za darmo. A czasami to, co dają w gratisie, jest dla nas trudne do przyjęcia.
Y a veces lo que es gratuito nos cuesta trabajo recibir. Yo te voy a comenzar también haciendo una pregunta.
Na początku chciałbym też zadać jedno pytanie.
¿Cómo conoces tú a Jesús?
Skąd znasz Jezusa?
¿De oídas y leídas?
Z opowieści i z czytanek?
¿Por una imagen?
Z obrazka, z filmu, z kartki świątecznej?
¿Por una película? ¿Una estampita?
Jak dobrze znasz Jezusa?
A może znasz go dzięki objawieniu Ducha Świętego, który w twoim sercu, w twoim umyśle i w całej twojej istocie daje świadectwo o tym, kim jest Jezus i o Jego zbawczym dziele, prowadząc cię do osobistej, pełnej miłości relacji z Bogiem Ojcem i Jezusem, Jego jedynorodzonym Synem, aby przygotować się na to, co, jak sądzimy, czeka nas w najbliższym czasie.
Por la revelación del Espíritu Santo, que te da testimonio en tu corazón y en tu mente y en todo tu ser de quién es Jesús y de su obra salvífica. Y te hace entrar en una relación personal, amorosa, con Dios Padre, con Jesús, su Hijo único. ¿No te gustaría recibir esa efusión del Espíritu Santo para entrar en una nueva relación con Dios, con Jesús y, por qué no, hasta contigo mismo?
Nie chciałbyś otrzymać tego wylania Ducha Świętego, aby wejść w nową relację z Bogiem Ojcem Jezusem i czemu nie także z samym sobą?
Vamos pues a entrar ya directamente en el tema.
Wejdziemy więc w temat bardziej bezpośrednio.
Y lo hago con un desafío que el mismo Jesús le dijo a sus apóstoles.
Rzucę wam wyzwanie, które sam Jezus postawił przed apostołami, wypowiadając dość zagadkowe zadanie.
Una frase un poco desconcertante. Les conviene que yo me vaya,
Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli odejdę, to poślę go do was.
porque si me voy les voy a enviar otro abogado.
Parakleta, czyli adwokata.
Jesús es el primer abogado y quiere enviarnos otro abogado.
Jezus jest pierwszym adwokatem, a chce wysłać nam innego, którego zwą Parakletem, tym, którego mamy u boku, który staje w naszej obronie.
Y así se le llama, Paráclito, abogado, el que está con nosotros a nuestro lado, el que nos defiende, hasta puedo decir, es nuestro cómplice, porque nos va a defender.
Ośmielę się nawet powiedzieć, że jest naszym wspólnikiem, bo będzie nas bronił.
La promesa del Padre también la llama así, ¿por qué?
Obietnica Ojca.
Porque se va a cumplir.
Również takie miano mu przysługuje, bo jest obietnicą, która się spełni.
No depende de ti ni de tus méritos.
To nie zależy od ciebie ani od twoich zasług.
Dios es fiel, Él hizo una promesa y Él la va a cumplir. Tanto que se le llama al Espíritu Santo la promesa del Padre.
Bóg jest wierny, złożył obietnicę i jej dotrzyma. Do tego stopnia, że Duch Święty nazywany jest obietnicą Ojca.
Y por último también se le llama el don del Espíritu.
I na koniec nazywa się go również darem Ducha.
El don es el regalo gratuito que Dios nos da, que no te cuesta nada, porque ya le costó a Jesús con su sangre preciosa.
Dar ten to bezinteresowny prezent, który daje nam Bóg, a który nic cię nie kosztuje, bo zapłacił już za niego Jezus swoją drogocenną krwią.
Vamos pues a entrar a este tema, que lo vamos a ir dividiendo en diferentes partes para poderlo después nosotros vivir y experimentar.
Wejdźmy więc w ten temat, który uprzednio podzielimy na kilka części, żeby móc go przeżyć i doświadczyć.
Jesús hizo una expresión muy desconcertante a sus apóstoles.
Jezus skierował do apostołów bardzo intrygujące słowa.
Cuando ya se estaba yendo, en su testamento les dijo: les conviene que yo me vaya.
Gdy odchodził w swoim testamencie, powiedział do nich: pożyteczne jest dla was moje odejście. Ja już uczyniłem wszystko, co mogłem, bo wy więcej znieść nie możecie.
Yo ya hice todo lo que pude y ustedes ya no pueden con más. Les voy a enviar al Espíritu Santo, pero me tengo que ir.
Poślę wam Ducha Świętego, ale sam muszę odejść. I pożyteczne jest dla was moje odejście.
Les conviene que yo me vaya. El Espíritu Santo es el que completa la obra de Cristo Jesús.
Duch Święty dopełnia Chrystusowego dzieła.
Por eso nos conviene que Jesús se haya ido.
Dlatego dobrze dla nas, że Jezus odszedł. Kiedyś droga krzyżowa miała 14 stacji, a ostatnią był Jezus złożony do grobu.
Antes el Via Crucis tenía 14 estaciones y la última era Jesús sepultado. Y terminaba esta devoción con Jesús en la tumba.
I tak się kończyło nabożeństwo z Jezusem w grobie. Dzięki Bogu zostało powiększone o jeszcze jedną stację dzięki bardziej paschalnemu spojrzeniu na sprawę, stację 15, Jezusa zmartwychwstałego.
Gracias a Dios le aumentaron una estación más, gracias a una visión más pascual, la estación número 15, Jesús resucitado. Sin embargo, no basta eso.
Ale to jeszcze nie koniec. Wiele lat temu pojechałem z moim dobrym przyjacielem z Quebecu, ojcem Lacroix, obecnie kardynałem, na Wybrzeże Kości Słoniowej.
Hace muchos años fui con mi buen amigo, el padre Lacroix, hoy cardenal de Quebec. Fuimos a Costa de Marfil y fuimos Visitar en una pequeña barrio de Yamoussoukro, en Costa de Marfil, una basílica a Nuestra Señora de la Paz, hermosa, preciosa.
Odwiedziliśmy w małym zakątku stołecznego Yamoussoukro Bazylikę Matki Bożej Królowej Pokoju, piękną i wystawną.
El sacerdote polaco que nos guiaba nos dijo: aquí van a encontrar ustedes la estación número 16 del Via Crucis, que no existe en ningún lugar del mundo.
Oprowadzający nas polski ksiądz zaznaczył: tu znajdziecie 16. stację Drogi Krzyżowej, której nie ma nigdzie indziej na świecie.
Nos miramos, el padre y yo, y dijimos, vamos a ver, así un cuadro bellísimo, en una ventana que estaba iluminado y parecía que despedía luz.
Mój przyjaciel i ja spojrzeliśmy na siebie, mówiąc: sprawdźmy. W oświetlonym oknie tkwił przepiękny obraz i wydawało się, że sam daje światło. Wiecie, jaka jest ta stacja numer 16?
¿Sabes cuál es la estación número 15? Jesús glorificado que recibe el Espíritu Santo y lo derrama sobre los discípulos el día de Pentecostés.
Uwielbiony Jezus, który otrzymuje Ducha Świętego i wylewa go na swoich uczniów w dniu Pięćdziesiątnicy.
Esa es la última estación del Vía Crucis.
To jest ostatnia stacja Drogi Krzyżowej.
Tú ya llegaste a esta estación 16, o estás en la 15, nada más, en la resurrección, que ya es un paso adelante, o te quedas todavía en la 14, o en las caídas de Jesús, cuando es azotado.
A ty doszedłeś już do stacji 16, czy jesteś jeszcze przy 15, zmartwychwstaniu? To i tak krok naprzód, chyba że stoisz jeszcze na 14 albo na upadkach Jezusa, a może na biczowaniu. Na której stacji Drogi Krzyżowej jesteś?
¿En qué estación del Via Crucis tú estás? Tú eres como las mujeres que nos cuenta el Evangelio que fueron muy de mañana a ungir el cuerpo inerte del Maestro y crees que está en la tumba.
Czy jesteś jak kobiety z Ewangelii, które wczesnym rankiem poszły namaścić bezwładne ciało mistrza, bo myślą, że jeszcze leży w grobie?
¿Cómo te relacionas tú con Jesús?
Jaki masz stosunek do Jezusa?
Gracias al Espíritu Santo que te revela la verdad completa.
Zważywszy na Ducha Świętego, który objawia ci całą prawdę.
A veces muchos católicos viven lo que vivieron los discípulos de Éfeso.
Jest wielu katolików, którzy niekiedy doświadczają tego, czego uczniowie w Efezie.
Cuando Pablo les preguntó, ¿recibieron el Espíritu Santo?
Gdy Paweł zapytał ich, czy otrzymali Ducha Świętego, zbici z tropu odpowiedzieli: nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty.
Y ellos, perdidos, yo ni siquiera hemos oído hablar que exista el Espíritu Santo. Para muchos cristianos, muchos católicos, no tiene nada que ver el Espíritu Santo en su vida.
Dla sporej grupy chrześcijan życie wielu katolików nie ma nic wspólnego z Duchem Świętym. On jest tylko osobą boską, czymś dogmatycznym.
Solamente, pues, es una divina persona, algo dogmático, pero no una relación amigable.
Na pewno nie serdecznym przyjacielem, któremu możesz powiedzieć: dzień dobry, Duchu Święty.
Que tú le puedas decir, buenos días, Espíritu Santo. Y que puedas tener una relación personal con Él, diferente a como es la relación con el Padre y con el Jesucristo.
I mieć z nim osobistą relację, odrębną od relacji z Ojcem i Synem.
Pero ¿sabes una cosa?
Ale coś o nim wiesz i to jest trzecia strona medalu.
Y esta es la tercera parte. Cuando viene el Espíritu Santo, viene con una cadena de bendiciones, de regalos.
Bo kiedy Duch Święty przychodzi, to w obfitości błogosławieństw, darów i zaczyna w radykalny sposób zmieniać wszystko, co składało się na twoje życie.
Y comienza a cambiar de una manera radical todo lo que es tu vida. Voy a decirte solamente algunas de estas bendiciones que yo las he experimentado, algunas ya, pero que hay miles y millones de personas en este mundo que han experimentado la presencia activa y amorosa del Espíritu Santo, que cuando viene
Powiem tylko o kilku z tych błogosławieństw, bo już paru doświadczyłem. Ale po tym świecie chodzą tysiące, ba miliony ludzi, którzy doświadczyli aktywnej i miłującej obecności Ducha Świętego.
który gdy przychodzi, uwalnia nas od naszych negatywnych postaw, od toksycznych zachowań, których nie potrafiliśmy zmienić, nie umieliśmy poprawić.
Nos libera de nuestras actitudes negativas, de conductas tóxicas que tú no podías cambiar, que tú no podías mejorar. Y viene con su poder y con él es posible.
Przychodzi ze swoją mocą i z nim jest to możliwe.
Pero sobre todo te da la alegría la alegría de vivir, la alegría incluso en medio de las dificultades, porque tienes un amor que recibes de parte de Dios, que te sientes amado
Ale przede wszystkim daje radość, radość życia, radość nawet pośród trudności, bo masz miłość, którą darzy cię Bóg. Czujesz się kochany przez Niego i dzięki temu jesteś w stanie kochać.
Y por eso eres capaz de amar. Amar a Dios, amar a los demás, amar la creación y hasta amarte a ti mismo.
Kochać Boga, kochać bliźniego, kochać stworzenie, a nawet kochać siebie.
Con el Espíritu Santo se renueva tu vocación, sea un ministerio, sea el matrimonio.
Z Duchem Świętym odnawia się twoje powołanie, czy to duszpasterskie, czy małżeńskie. Duch Święty przychodzi, aby wszystkie rzeczy uczynić nowymi.
El Espíritu Santo viene a hacer nuevas todas las cosas. Y si ya te desgastaste tu primer amor, el Espíritu Santo renueva el primer amor.
A jeśli zużyła się twoja pierwsza miłość, to Duch Święty ją odnawia. Miłość entuzjastyczną, radosną, którą pewnego dnia wykształciłeś, ale z czasem twoje sandały pokryły się kurzem,
El amor entusiasta, alegre, que un día comenzaste a tener y después con el tiempo se te fueron empolvando los pies y tu corazón se fue apachurrando y has perdido la emoción, el gusto del primer amor.
a serce przytłoczył ciężar i emocje opadły. Straciłeś smak pierwszej miłości.
¿Para qué?
Duch Święty przychodzi, żebyś zakochał się w tym, który zakochał się w tobie.
Para que haya aquel que se enamoró de ti.